Elo, elo, z tej strony Gmeł dziewięć pięć. Widzimy się w kolejnym odcinku z Phasmophobii. W końcu po tych problemach te technicznych możemy grać. I mamy gościa specjalnego, mojego jednego z ulubionych widzów, Patryk.
Siema, siema.
Dobra, Patryk jest początkujący, to się uczy. A my tutaj lecimy po prostu na całego. Mm, dobra, wezmę to, to i... i to. E, i teraz sobie weź.
E, Dobra, ogólnie jakie są takie itemy, trzy itemy, które najlepiej brać na start?
No.
No na pewno latarka.
Latarka na przykład. Możesz wziąć...
Czy to raczej nie ma czegoś takiego?
Nie, no od siebie zależy. Możesz wziąć nawet kamerę i na, u, po, i na tym podczerwieni patrzeć na ten, w pociemku, gdzie może być duch.
Dobra.
Dobra. Ja idę na górę jak coś. A, nie rób zdjęcia! Bo mamy ograniczony, ograniczoną ilość.
A, to sorry.
Nie, spoko, spoko. A i pamiętaj, że im wyższy poziom, tym mniej tych kryjówek. I jak cię duch atakuje, to my musimy być cicho, bo on ciebie słyszy wtedy.
Okej.
I wyłączyć sprzęt. Okej, tu się można schować. Coś u ciebie było słychać?
Nie, tylko że tupnąłem po schodach chyba.
A, okej. Okay. Jakie bałwany. Kurwa, to jest.
Ale u mnie na dole tym miernikiem nic nie ma.
Wiesz co, bo to nie od razu pokazuje też. U mnie też na górze nic nie było. O, piłka. A, byłeś, w piwnicy byłeś?
Tak, ale coś słyszałem przed chwilą, przez chwilkę.
No ja też. Obraz leży. Jest tutaj. Piątka, piątka.
O, bo piątka, no.
O, jest w tym salonie, czyli mamy trochę przerąbane, ci powiem.
Okej, ale temperatura ci powiem, że
Idę po ten ultra, ultrafiolet.
ledwo co. Dobra, ja już daję piątkę. Kamery możemy rozstawić. A i możecie już atakować jak coś. A czekaj. A, sanity mamy wysokie, ale była aktywność wysoka przez chwilę. Dobra, sobie wezmę.
Ale żadnych śladów ultrafioletem nie widzę.
Ale po nie chodził.
A, myślałem, że jak obraz rzucił, to...
A czy ja to potem znika. Dobra, wezmę gadałkę jeszcze. O, aktywność jest wysoka, powiem ci, jak sam, sam jesteś. No, cię trochę polubił. Dobra, jeszcze ten zeszyt zostawię. O, był tu, był tu, był tu, przeszedł tutaj.
Ale ultrafiolet...
Moje zdjęcie zrobić.
Nie mam aparatu.
A, wrzuciłeś.
A wrzuciłem. Ale jest ślad, no.
Hello, are you here? Talk to me. Say something. Are you friendly? Where are you? Do you wanna kill us? Talk to me, please. Where are you? Are you friendly? Give me a sign. Talk to me. Hello. Motherfucker. Dobra. Chodźmy do wana. Zobaczmy ten. Bo piątka była na pewno, bo mi wyjebało nawet.
No, piątka była, bo też przy tym byłem, ale ultrafioletem nic nie mam.
A bo on musi dotykać.
Zrobiłem zdjęcie, jak duch wszedł w sól.
Ja idę kamerę przestawić. Bo jakość beznadziejna. Pamiętaj, jak się drzwi sam, same zamkną, uciekaj. I, i, i chowaj się.
A gdzie się schować?
O kurwa. Tutaj spadło coś. Dobra, ja tu kamerę z... Czekaj, ja może tu kamerę zostawię. Dobra, zobaczę jak temperatura w sumie. Może do kuchni przeszedł. Pan też rzadko co oni zmieniają pomieszczenie. Nie, tu rośnie. Dobra, temperatura nie spada aż tak. Hmm. A jakie my mamy tutaj itemy? Uf, kurwa, był! A uciekaj!
Ja pierdolę, zesrałem się.
Zginąłeś?
Nie, żyję. Ale on mi drzwi dwa razy przed nosem zamknął.
Ty, a ty wiesz, że jest atak? Udało ci się przez ataki uciec. Oszukałeś przeznaczenie.
Serio?
Tak. Chyba.
Bo on, on mi zamknął drzwi przy...
A było... No.
On mi zamknął drzwi przed nosem centralnie.
A, ale otworzyłeś je?
Tak, o kurwa.
Teraz oszukałeś. Teraz atak jest. Słyszysz? Jak jest tak...
Tak.
Jak jest takie coś, to on atakuje. Ale tutaj jest, jesteś bezpieczny.
Drugi raz takie coś mam.
No to atak. Aha, bo to jest chwilowy atak. No to udało ci się dwa razy uciec. Ale to... Nie, nie, nie wchodź, nie wchodź. Ty nie ma sanity. Ale on ci się za pleców pojawił w sumie, ci powiem. Jak ja na...
No tak.
patrzyłem na kamery. Pismo, pismo, pismo. Napisał.
Słyszałem pismo. Okej, doców nie będzie, ani orbów nie będzie. Temperatury według mnie też nie będzie.
Czyli mamy poziom piąty i pismo, tak?
Tak. I mi się wydaje, że będzie albo fiolet, albo Spirit Box.
No chodziłem z tym fioletem i nic nie widziałem.
Ale bo on nie dotykał drzwi jeszcze. Um, czekaj. Dobra, mamy pismo na pewno. Dobra. To musimy uwa- Czekaj, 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 mam plan, mam plan. Masz to?
No.
A ja ciebie spróbuję ocalić, jakby cię zaatakował. Jak będzie atakować, to ja użyję kadzidła, a ty uciekaj i ja pójdę za tobą.
Czekaj.
Wy... Uciekaj! Ja pierdolę, ale oszukał.
Ledwo co kurwa wejdę i już on mnie atakuje.
To był fake chyba.
Ale trzeci raz, ledwo co wejdę, już atak dostaję.
No to mamy przejebane. Daj mi gadał, gadałkę. Ja pogadam. Dobra, wiem, gdzie on się zrespi. Hello, are you here? Ah, hello, are you here? Talk to me. Say something. Give me a sign. Are you here? Do you wanna kill us? Korki włączył. Are you here? Say something. Hello. Uciekaj. A nie, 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 to nie atak. Are you here? Talk to me. Show yourself. Dobra, spierdalajmy.
Ale musimy zgadnąć, co to za duch.
On nie gadał w ogóle. Ale powiem ci, że chciała to już, chciała tak, chciał, chciał zabijać.
Czyli co, strzelamy, że ultrafiolet i tyle?
Ta. Mailing. Ale czekaj, czekaj, czekaj. Jeszcze chcę tu zobaczyć. Ale nie wiem czemu, ale tutaj jest taka jakość beznadziejna kamery, że ledwo co ja tutaj coś widzę. Nie, tu jest ok. Dobra, dajemy na mailing i tyle.
I się okaże, że, i się okaże, że to jest ten drugi, mówię ci.
Albo to było. No to szkoda, że nie gadał. Kiedy jako... No, był. No wow, zajebiście.
To był ten drugi.
Tak.
Ja pierdolę.
Czyli on gadał, ale nic się nie odezwał. Okej, kochani, widzimy się za chwilę na kolejnej mapie. Okej, kochani, jesteśmy z powrotem. A właśnie, muszę tylko to zrobić. Dobra, jesteśmy. Czekamy na Patryka. Dobra, tu musimy uciec, czujnik i kadzidło.
Dobra.
Dobra, ja wezmę sobie latarkę, gadałkę i to.
Ale, a tak w ogóle my nie mamy jakiegoś czasu, w którym musimy to zrobić.
Nie. To nie, możemy nawet, możemy nawet teraz odjechać i zgadywać.
Okej.
Tylko że im więcej dowodów będziemy mieć na zdjęciach, tym lepszy hajs. I im wyższy poziom i przeżyjemy, to też lepszy hajs. I więcej punktów. No, dobra. No to ja idę na górę.
To też piętrowe.
Mm, tak. Aha, nie włączyłem znowu. Okej, na górze mamy... O! Korki włączyłem, to możesz światło na dole zapalić. Żeby nam sanity nie, nie spadało. Bo jak w ciemności szukamy, to nam ucieka sanity.
Tak, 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 tak było w tutorialu, no.
No to odpalaj sobie, ja na górze odpalę.
Tylko że on też na przykład w, chyba w świetle nie chce gadać.
No ale... Ale i to. Musimy znaleźć najpierw jego, gdzie on jest w ogóle. I wtedy możemy się o to martwić. Bo jak będzie atak, no to on się nie będzie odzywać.
Co racja, to racja.
Korki wywalił.
Światło właśnie.
Ona mi wywa- ona mi wywalił. Bo my możemy mieć cały budynek e, w świetle. No chyba, że to zmienili, ale wątpię.
Widzisz te korki? To jest?
Już. Czyli on... Czyli on już jest agresywny, ci powiem. No, nawet mi tutaj światło zgasił.
Tak, już by wywaliło korki, to on sam wywalił. A, ty tu jesteś, okej.
Ja chodzę z tym miernikiem i światło włączam.
O, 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 o.
Co? Korki.
On tu jest.
Korki wyjebało.
Wiem, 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 ale on jest tu przy nas. Pralnia.
No jest, ale... Dwójka, tak dwa i pół.
Ale to on tu jest, na pewno. Ja idę zapalić na górze, a ty idź po itemy jakieś. Tylko pamiętaj, że jak to jest agresywny duch, to możesz atakować. A on celowo nam wyłącza korki, żebyś, żeby nas zaatakować. Czyli mamy ducha, który myśli, ci powiem.
Czy też ma znaczenie?
Mm, tak. A jest taki jeden duch Revenant, który jest najszybszy. Czyli jak on ciebie zobaczy, to teoretycznie możesz powiedzieć goodbye. Dobra, ja będę gadać. Idź może po kamerę.
Idę, idę.
Hello, are you, hello, are you here? Say something. Talk to me. Are you friendly? Where are you? Where are you? Are you here? Ghost. Give me a sign. Give me a sign. Where are you? Talk to me. Are you here? Thank you. Give me a sign again.
Powiedział coś do ciebie?
Where are you? Yeah. Can you talk?
No i co, i to jest kamera? Nie, bo to sam stoję.
Ale to jest tego statyw, jeszcze kamera osobno jest. Potem możesz kamerę trzymać albo zostawić.
Dobra, dobra.
Nie, on tam mi coś tam rzucił po prostu. Ale zobaczmy sanity.
Wysokie.
Ty, jak wysoka, no to to nie będzie agresywny duch.
Ja wezmę pismo i krucyfiks.
Jak ustawić kamerę?
Weź kamerę i musisz tam ustawić, bo ty masz chyba na F.
Pana.
Chyba sobie na T zmieniłem. Na F mam latarkę.
Kurwa.
Tu to jest aparat. To jest aktywny teraz. Dobra, ja wezmę, ja wezmę ten aparat, kamer, kamerę.
Ale A, tu jest kamera.
A ty weź może ten. U V. Bo on drzwi dotykał. O, o kurwa!
To jest.
Drzwi mi zamknął i z prawej strony tu wszedł do mnie.
Czyli jednak agresywny.
Nie, on fejkował, ale mnie przestraszył. Ej. Nie, bo jest dużo sanity. W sumie też. A kupowałem sobie latarkę, wyłączyłem i na...
Tu jest, tu jest na drzwiach.
Orby, orby. Samo odciski? O, są.
Tak.
Dobra, chodź. Ja kurwa, wywaliłem kamerę. Dobra. To ustawmy. Mamy fiolet i mamy orby.
Banshee, Hantu albo Obake.
A Hantu, jak będziemy mieli minusową temperaturę, no to on tam, gdzie jest minus, jest najszybszy po prostu.
Ale na przykład nie było E M F poziom piąty, czyli Obake odpada od razu, bo...
Znaczy, on może... On... Nie, nie, nie. To tak nie działa, że ci się od razu pokaże. On ci się może pokazać, pokazać nawet za, za pięć minut.
Aha.
E, ma, ale jakbyśmy mieli Banshee'ego na przykład. Banshee to jest duch, który sobie wybiera cela. Czyli jak byłaby nas czwórka i on by mi, ciebie wybrał, no to jakby on wszedł w moją stronę, to by miał mnie w dupie. I by na ciebie polował, chyba żebym go prowokował. Ale mi się wydaje, że to może być Banshee, bo on zaczął już na dzień dobry mnie zaatakował. Ale jeszcze możemy zobaczyć. Wezmę tą temperaturę. I... A czekaj, jakie mamy zadania? Dobra, czujnik ruchu wezmę.
Dobra, już tego U V nie potrzebujemy. Hmm? Patrz, jak mi się zbugowało. Ja tu położyłem czujnik ruchu i kurwa mi się za drewno wsz- weszło. A, w sumie temperatura mi spada nawet jak ja nie muszę te- tego nie trzymam. Ty.
Co?
Minus, minus, minus.
Czyli Hantu.
Czyli on, czyli jakby nas tam złapał, no to byśmy leżeli. Czyli Hantu, mi się, jednak się pomyliłem. Ale dobra, już mamy pewnego ducha, ci powiem. O, wszedł.
No, takie zaniki.
Wszedł. Ale możemy można jechać.
Zobaczymy.
Okej, kochani, zobaczmy, czy się udało. Tak jest, to jest Hantu, zajebiście.
Udało się, to super.
Tak. O, mogę się już leczyć, doskonale. Okej, kochani, to dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i elo.